Cześć, tu Michał 2000. Jest ze mną Shogo.
Dzień dobry.
I będziemy nagrywać... Co jest? Ej, powiedz, co to jest.
Castway Island.
No właśnie.
Jej, jej.
Dobra, no to może pierw zbierzemy jakieś itemy, co?
No.
Jakby co, to Shogo ma tylko takiego skina, to nie jest zbroja. To nie jest zbroja.
Tak, nawet się zabiję specjalnie.
No.
I mięsko mam jedno.
No, nie wypadła z tego zbroja. Dobra. No to lecimy na wyspę jakąś.
Ale to drzewo zostaw, tu gdzie tabliczka.
No, ale tu się nawet niszczy, nie? No bo tu jest ten.
To idziemy, chodź na zadanka tutaj.
Dobra, no to ty tam będziesz czytał zadania, a ja idę już.
Ale ja nie znam angielskiego.
<laughs> Myślisz, że ja znam?
A to wchodź na tłumacza w Google.
No to ty sprawdź, bo ja nagrywam. Dobra. Ja będę już nam drewno zbierał.
Dobra, wejdę na odcinek kogoś tam i będę sprawdzał po kolei zadania.
<laughs> No.
Zrozumieniu. Mów trochę bliżej mikrofonu, bo cię słabo słychać.
Dobra. <laughs> Spoko. No. Pierwszy odcinek to będziemy na razie Skrzynkę mam.
Gdzie?
Tu u góry.
Co ty gadasz? Czekaj, nie wyciągaj.
Zapalniczka. Tu jest zapalniczka.
Pokaż.
To tak miało być, czy coś cheatowałeś z kolegami?
Nie. Ja nic nie robiłem na tej mapce.
No to tak najwyraźniej miało być. Dobra. Skrzynię sobie pożyczymy. Czekaj, muszę się podsadzić. A sobie na to wskoczę. Dobra.
O, czekaj, ja idę
Dobra, skrzynia jest.
na spawnie, pamiętam, była gdzieś tu skrzynia z tym, z dynią.
Ops. Coś się ścięło tak jakby.
Ja ci zaraz przyniosę niespodziankę.
Okej. Tylko bez cheatowania.
Co ty? To skrzynka ukryta pod wodą, wiesz?
Nie widziałem nawet.
Przy spawnie.
<clears throat> Odcinki będą się chyba ukazywać, nie wiem. No to muszę się z Shogo dogadać. Kiedy będzie mógł serwa włączyć i...
Ja tam cały czas.
No to chyba, że tak.
Aha, też pamiętam, że gdzieś na jakimś drzewie pamiętam był też diaks.
Tak, nie mam skina.
Jak oglądałem. Też był gdzieś tu diaks. Tam na drzewie najwyższym.
Aha. Dobra, poczekaj, ty na razie zagadaj widzów, bo ja muszę gdzieś iść.
Słuchaj, wlazłem na drzewo i mam diaksy. Diaksy. Ciekawe, czy mi tylko żelazo, czy jest kurczę.
Nie?
Dobra, jestem.
No. Patrz, co znalazłem.
Co znalazłeś? Gdzie jesteś?
Tutaj zrobimy domek.
Jakby były lagi na filmiku, to wiem, moja wina. Mam po prostu lagi, bo przed chwilą zmieniałem sobie dystans renderowania.
No. Chodź, zobacz, co ja znalazłem.
No, może to. Poczekaj.
Kurde, musimy znaleźć żelazo, bo diaksy są na tym, na najwyższym tym drzewie u góry. Wiesz?
Okej.
2, 3, 3 diaksy. Nie, 2 diaksy.
Ja tu właśnie kobla kopię.
To dobrze.
Drewnianym kilofem. Myślę, że seria wam się będzie podobać. <clears throat> Pierwszy raz tak jakby tak porządnie już wziąłem się za jakąś serię i nagrywam z kimś.
Nagrywam.
No. Ale ściny mam trochę.
Ale co? Jakie ładne.
Wyjątkowy fart. Tu było trochę kobla. 21 teraz mam już. I...
Daj mi drzewo.
Ej, poczekaj, tam jest jakaś tam. Ty to postawiłeś? Ten crafting i to?
Tak, to ja tą dynię znalazłem tam właśnie pod wodą.
Aha. Dobra, co powiesz, żebyśmy tu się... O, węgiel. Co powiesz, żebyśmy...
Tutaj się może urządzimy na pierwszy domek. Tutaj będzie ewentualnie ten.
No też to.
Tutaj jest, o, to jest mob spawner, tylko faktycznie potwory włączone, jakby to.
Też tak.
Ale później włączę, jak następny odcinek.
No.
No.
<laughs> Nie widzieliście tego? Taki typek do mnie dzwonił. Poczekajcie, wiem, powinienem się przygotować, ale... Sorry, że... Nie wiedziałem, że będą tacy ludzie, co mi będą dzwonić akurat. Myślałem, że teraz się zajęli sobą.
Ja ci skoczyłem, widziałeś?
Gdzie?
<laughs> Daj mi drzewo.
Maj.
Dzięki.
O Jezu. O Jezu, co ja robię? Tak, dobra, przyznaję się, mam X-ray, ale nie będę go używał w tej serii.
Nawet nie próbuj.
No. Jem sobie to mięsko. Zjadł... <laughs> Dobra.
Daj mi kamień. To masz. Ale tak w ogóle to postaw skrzynkę i wszystko wsadź.
A właśnie, skrzynkę mam. Aha.
Co? Ale nie, ja mogę otwierać, bo ja mam tego, wiesz.
Aha, no tak. Dobra, pech. Tak, <laughs> aha, pluginy tu.
Wsadź wszystko do skrzynki.
Mamy tu pluginy. Takie ma. A właśnie, ty tu guard zrespiłeś? Gdzieś?
Co?
Guard tu zrespiłeś gdzieś?
Mów głośniej, bo cię nie słychać przecież.
Guardy. Te guardy gdzieś zrespiłeś, czy nie?
Warp?
No te guardy, jest taki plugin World Guard, widzę, że go masz. Ła.
A warp. Czekaj, warp. No jest. Zapomniałam odinstalować ostatnio, jak robiłem serwer.
Aha. Dobra, może się tu urządzimy jakoś.
No. Ja tu nam...
Wow, ścina była. Ja sobie może zrobię...
Nagrywam.
O! Dobra, to ty tu urządź, daję ci tu itemy do skrzynki. Tylko sobie zrobię siekierkę. Masz już crafting. Dobra, postaw. Dzięki. Dobra, to ja idę ścinać drewno, a ty tutaj nam buduj.
Ja nakopię kamienia.
Ale myślę, że tego Izra to w najbliższym czasie odinstaluję.
No.
Bo to jest zła, zła siła.
Jakieś przejście znalazłem, ale nie chcę wiedzieć, co to jest.
Wow.
No. Nie wiem, złoto trzeba.
O, mob spawner. Tam jest mossy cobble. To znaczy, że jest mob spawner.
Woda! Jest, ja znalazłem to miejsce, gdzie jest żelazo i zaraz będziemy mieli tego.
Okej.
No.
Ja tu mam spawner. Teraz.
No wiem, ale się nie spełnią potwory były no.
To nawet dobrze, ograbimy go za darmo.
Ja tu mam żelazo.
Czekaj, czy tu jest skrzynka? Nie, to nie jest skrzynka, to jest dziura jakaś.
Fajnie, tam jest woda, która płynie do góry i ja się dokopałem. Ona płynie aż na samą górę i na sam dół do bedrocka.
Aha. O, cicho, cicho, cicho.
Ja tam mam bedrock.
Chyba wejdę...
Podejdź tutaj, tutaj, gdzie ja skaczę.
Czekaj chwilę.
Tam woda spływa.
Znaczy...
Podejdź.
Nie widzę cię.
Gdzie woda?
Aha, dobra, widzę twój nick.
Gdzie woda spływa do dziury? Podejdź.
Ja nie mam zbytnio jak tam wyjść, bo... O, w trzcinę skromą przez kratkę i widziałem jakby.
To ja ci może wypłynę.
No. <clears throat>
Jak mi się uda. Patrz, wypływam! Z wody wypłynę ci zaraz.
Też wypływam. No nie, pomóż mi tu. To jest zła energia, która mnie blokuje.
Gdzie?